O, walizeczki, walizeczki, a jeżeli walizeczki, to oznacza, że jedziemy sobie. Przyjechaliśmy o z panem tą tutaj taksówką, która tam odjeżdża, a teraz idziemy na pociąg.
Do?
Bar. Hiszpańskie Pendolino.
Po wczorajszym koncercie.
Wszyscy wyspani, uśmiechnięci i radości. Uhu! I mamy Iryo, Iryo dziewiąta szesnaście. Planta Baja. A na dworcu w Madrycie ukazał nam się las. Las Palmas. A kto tam się schował? Kto tam się schował? I nie patrzy na nas. O, patrzy. Tam jest dworzec. Tam u góry mieliśmy odprawę. A tu jest nasze Pendolino, proszę bardzo. E, także mamy fajne siedzenia. Udało nam się ogarnąć nawet i pierwszą klasę ze śniadankiem, ze wszystkim, także sobie zobaczymy, jak to wygląda. Pokażę wam w środku też. A no, póki co zobaczcie, jaki piękny budynek dworca. Już siedzą na telefonach, a tu o, nasze miejsce.
Super, takie skórzane, szerokie fotele.
Wielkie stoły i dużo miejsca na nogi.
Tak.
Ruszyliśmy.
Nie chce mi się tak długo jechać.
A widzieliście już filmiki, które wam nagrałem wczoraj na koncercie?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Nie.
Ja się tak starałem, a wy jeszcze nie?
Marta nic widziała.
Oh my god. To popatrzcie sobie przez okno ostatni raz na Madryt i ciśniemy do Barcelony. I jedziemy dwieście dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę.
Bardzo dobre jedzenie.
Jest bardzo dobre jedzenie.
A my to też dostaliśmy takie kurcze pychowności. Mm. A żona moja. Ojej.
Hiszpańskie.
Ojej. Idziemy z Martą na zwiady. Ciekawe, gdzie dojdziemy. Z Martą doszliśmy do jakiegoś baru, nie? Ale chyba już jest pozamykane. Więc nic nie bierzemy. Witaj Barcelono, dojechaliśmy! No, dojechaliśmy do Barcelony. Idziemy ogarniać transport i logujemy się w hotelu. Nie ma hotelu na razie i co, i trzeba czekać na hotelik, kurczę, ale czekając na hotelik, to sobie stwierdziliśmy, że umilimy sobie trochę życie właśnie.
W takim tutaj stylu. Dzieciaki sobie poszły do mola, bo jesteśmy w molu. A z nami w tle, proszę bardzo, szyneczki. Chcecie bliżej szyneczki, to macie. Szyneczki. Blanka już wystartowała, Marta już startuje do opryskania się trochę, bo wylądują zaraz w basenie. A my dzisiaj nie w basenie. My sobie popatrzymy, jak się tutaj imprezka rozkręca. A potem tam pójdziemy. O, i dziewczyny się już wykąpały.
Jeszcze się kąpa- kąpiemy.
Kąpiemy? A wyjdziecie na fantę?
Tak.
No to super. Oj, ktoś tu skończył, ktoś tu skończył. I wychodzi. Jak było, gwiazdo?
Zimno.
Zimno? To fajnie, co?
Nie, okropnie. Chce mi się sisiać.
I ten widok.
To dzisiaj sisiać? <laughs> Chce mi się sisiać.
Na siłownię jeszcze musimy iść. Dobra, wyszliśmy z hotelu. Sytuacja jest taka. To jest nasz hotel, ta wieżyczka. To są próby przed Paradą Równości. A my idziemy tam, o tam, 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 tam. Turyści z Dubaju. Na ruchomych schodach. Idziemy sobie o tam do góry. A przy okazji wpadliśmy tutaj na sesję państwa młodych. Tak. Turyści z Dubaju rządzą. Mamy schody ruchome. Nie no, stwierdziliśmy, że skoro nie ma ruchomych schodów, to już nie idziemy dalej.
No, nie.
Ale dobra, to co? Kto ostatni u góry, ten zgnite jajo, nie? I w połowie dystansu okazało się, że tylko ja z Martą biegniemy. A dziewczyny zostały. Ale co, Marta? My nie jesteśmy zgnitym jajem, nie?
Tak.
Udało się. One są.
Ja bo tyle, że tego będzie.
Tam właśnie widać centrum, nasz hotel, w którym mieszkamy. Czekajcie, przybliżę. Jeszcze przybliżę. O, to jest nasz hotelik. To jest centrum handlowe. Parada Równości. A my przyszliśmy pod Muzeum Sztuki Katalońskiej. Dziewczyny pędzą niedościgle, ale się chociaż zatrzymam. Nagram jakieś przebitki. Dobra, idę, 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 idę.
Tak, to było zbliżenie na pomnik pana Guerreiry, który trzyma ogień olimpijski. Bo w Barcelonie, w którym, kochanie?
A, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym.
Tak, była olimpiada w Barcelonie. A my idziemy przez kompleks, gdzie wszystkie te sporty się odbywały i idziemy w jedno tajemnicze miejsce, które jest dostępne dla zwiedzających zupełnie za darmo. Po drodze mijamy też Stadion Olimpijski. Jak wieść gminna niesie, Harry Styles grał tu trzy dni temu. Oj, przyszliśmy i co, było warto?
Nie.
Hej dziewczyny, i co, doszliśmy, było warto?
Tak.
Uhu! Kocham ten entuzjazm w narodzie. To jest basen olimpijski, na którym nie występowała Otylia Jędrzejczak. A tutaj, o tutaj, widać już Sagradę Familię. Po drodze z basenu do kaktusiarni przyszliśmy sobie tutaj podziwiać panoramę nadmorską Barcelony. Tutaj, o proszę, jest wieża. I z tej wieży, po tych tutaj kabelkach, prosto do naszych stópek w trakcie dnia jeżdżą e, gondole. To jest taka kolejka linowa.
Mm.
Tam widać Barcelonę gotycką, widać marinę, widać kilka innych rzeczy. A tutaj przed nami, o tu, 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 proszę. O, to jest barceloński Burj Al Arab. Chodź Anna, bo cię z kadru, kurczę, tutaj tracę. Chodź, chodź. <laughs> To przeszliśmy do parku kaktusów.
O, miejsce naprawdę, naprawdę godne odwiedzenia. Ten park kaktusowy w Barcelonie.
Bardzo elegancko.
No, naprawdę.
Jak ktoś będzie w Barcelonie, to polecamy to miejsce. Nie ma go na mapie, trzeba się nas pytać.
To.
Nikt nie wie, jak tu dojść w ogóle.
Tak, trzeba się... Tak.
Stopy mnie bolą.
Dziewczyny.
No bardzo fajnie.
Tak.
Dziewczyny, warto było?
Warto było, powiecie, że warto, naprawdę.
Tak, bo bardzo warto, jest tutaj cudownie.
<laughs>
Muy bonita.
No.
No.
<laughs>
A teraz już chyba...
Nogi mi nie odpadają, tylko tak mówię.
Do, do,
Do hotelu?
A teraz już powoli pod hotel.
Tam jest taksówka, na światła.
Ech. Słuchajcie, chyba jesteśmy tu i chyba idziemy tam, nie?
Nie, nie, tata, tam jest taksówka, zobacz, tam jest taksówka na światła. Tam. O, już idzie sobie. Gdzie my tutaj idziemy? W ogóle jej nie wypiłaś? Tyle wypiłaś. Tata mi też wypił.
Kończymy już powoli dzień. Siedzimy sobie i tak podziwiamy. I wciąż nie wiemy, czy ten gościu tutaj, kimkolwiek on jest, pokazuje kierunek do Lidla czy na Biedronkę. Do zobaczenia jutro.